Hej, co w stawie piszczy, a w zasadzie także co w nim strzela, klika, trzeszczy. Dzisiaj o dźwiękach w stawie. Zapraszam. Na początku warto wspomnieć tylko, że dźwięki, które wychodzą z naszych stawów, na ogół nie są groźne. Problem jest wtedy, gdy występują one wyjątkowo asymetrycznie, czyli na przykład jedno kolano daje nam o wiele więcej dźwięków niż drugie. Albo jeśli wiąże się to z występowaniem bólu, obrzęku, czy powstało na przykład bezpośrednio po jakimś urazie. Nasze dźwięki zaczniemy sobie od trzeszczenia, takiego ocierania. Ten dźwięk bardzo często będzie miał miejsce w stawie kolanowym. Dlaczego? Najczęściej przyczyną tego będzie chondromalacja rzepki, czyli rozmiękanie chrząstki na rzepce. O tym już wcześniej nakręcałem osobny odcinek i do tego Was odsyłam. Natomiast te dźwięki mogą także wynikać ze zmian zwyrodnieniowych na stawach. Oprócz stawu kolanowego, w którym będziemy czuć te trzeszczenie, ocieranie, stawem, w którym dość szybko się też mogą te zmiany pojawić, to będzie staw biodrowy czy staw skokowy. Dodatkowo jeszcze takie dźwięki najczęściej będą nasilone wtedy, gdy staw będzie mocniej obciążony. Czyli na przykład jeśli mam jakieś trzeszczenie, ocieranie w stawie kolanowym i wykonam taki półprzysiad, to usłyszę jakiś dźwięk. Ale jeśli wykonam ten półprzysiad na jednym kolanie, to ten dźwięk powinien być nieco bardziej słyszalny. Więc takie dźwięki mogą świadczyć o często jakichś początkowych zmianach zwyrodnieniowych. Kolejna rzecz to klikanie, przeskakiwanie, klikanie w okolicy stawu, a szczególnie takie, które możemy tak naprawdę w kółko powtarzać, które się w zasadzie nie kończy. Najczęściej sprowokowane będzie przeskokiem ścięgna, czyli ścięgno to jest struktura, która łączy kość z mięśniem, przeskokiem ścięgna nad jakimiś wyniosłościami kostnymi. Takich miejsc mamy kilka w naszym organizmie, które bardzo często prowokują tego typu dźwięki. Jest to m.in. guzek większy kości ramiennej, krętarz większy kości udowej, czy chociażby okolica kostki bocznej, która budowana jest przez kość strzałkową. Takie klikania też na ogół rzadko kiedy są groźne, one mogą gdzieś stanowić nam o jakiejś większej elastyczności stawów, tak, o jakiejś ewentualnie jakiejś niestabilności tych stawów, ale często możemy mieć przez kilkanaście lat i nie będą stanowić jakiegoś większego problemu i będą utrzymywać się na stałym poziomie. Jeśli natomiast Klikanie łączy się z blokowaniem ruchu, a takie sytuacje mogą mieć miejsce na przykład w stawie kolanowym. Czyli na przykład jeśli jedziemy na rowerze i doszło do zablokowania się tego stawu kolanowego, nie możemy go po prostu ani wyprostować, ani zgiąć. Musimy wykonać jakiś dynamiczny ruch. Wtedy takie kliknięcie, po którym następuje zablokowanie stawu, może świadczyć o występowaniu tak zwanego ciała wolnego w stawie kolanowym, czyli na przykład jakiegoś fragmentu oderwanej łąkotki, czy w stawie ramiennym fragmentu jakiegoś oderwanego tak zwanego obrąbka stawowego. I to jest sytuacja, którą powinniśmy jak najszybciej diagnozować, udać się do fizjoterapeuty, do lekarza, bądź też już bezpośrednio nawet na rezonans magnetyczny. Więc tutaj kliki mogą być groźne i nieco mniej groźne. Kolejne dźwięki, które mogą wychodzić z naszych stawów, są to chrupania, takie chrupanie połączone z klikaniem, które najczęściej występuje wtedy, gdy długostawnie był używane. Czasem to może być godzina, czasem wystarczy 20 minut i ten dźwięk będziemy mogli sprowokować. Te dźwięki często wzbudzają też, jak powiem, niepokój pacjentów, jeśli one występują. I tak jak wcześniej powiedziałem, jeśli one nie prowokują bólu, jeśli nie są związane z jakimś urazem, to nie jest to na ogół żaden problem. Ten dźwięk wynika z tego, że w stawie dochodzi do nagłej zmiany ciśnienia. Jakby omówienie tego dźwięku to jest jakby osobny temat jeszcze, ale jest to także zjawisko naturalne i nie ma jakby badań, które by potwierdzały, że takie klikanie, takie chrupanie w stawach mogłoby w jakiś sposób destrukcyjnie wpływać na ich budowę. Więc takich dźwięków nie powinniśmy się obawiać, chyba że one występują bardzo często i tak jak już wcześniej mówiłem, wiążą się z jakimiś innymi dolegliwościami bólowymi. Mam nadzieję, że te dźwięki będą już teraz nieco bardziej wyjaśnione i że nie będą przede wszystkim Was jakby bez powodu niepokoić, ponieważ duża część z nich po prostu może występować w naszym organizmie i tak naprawdę nie świadczą one o żadnej patologii, a jeśli mamy jakąś wątpliwość, to po prostu udajmy się jak najszybciej do fizjoterapeuty, żeby wyjaśnić, co stanowi jakieś zagrożenie, a co jest po prostu naszą fizjologią. Dzięki, do zobaczenia.